Witam serdecznie. Montaż szklarni z poliwęglanu, część druga. Zanim zacznę, taka przestroga. Jeżeli chcecie kupić szklarnię wiosną, to kupujcie ją z tą świadomością, że skorzystacie z niej być może dopiero w przyszłym roku. Czas dostawy szklarni u wszystkich producentów jest tak długi. Nie wiem, być może wynika to z tego, że wszyscy rzuciliśmy się na te szklarnie. Wzrosło zapotrzebowanie i firmy po prostu nie wyrabiają. Dlatego, aby chronić swój system nerwowy, lepiej kupować szklarnię przez cały rok, ale nie wiosną. Z myślą, że jeszcze tej wiosny z niej skorzystacie, bo naprawdę szkoda waszego systemu nerwowego. A teraz wracając do tematu. W części drugiej montujemy dodatkowy fundamencik drewniany. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, szklarnia będzie wyższa, co jest ważne, jeżeli szklarnia z poliwęglanu ma kształt tunelu. Ważne dla pomidorów, szczególnie tych średnich lub wysokich. Po drugie, montaż szklarni na tych krawężnikach czy innych betonowych elementach często jest utrudniony, ponieważ ten beton lubi pękać. Szklarnię montujemy tuż na obrzeżu tego betonu i on lubi pękać. Myślę, że montaż w drewnie będzie łatwiejszy. No zobaczymy, czas pokaże. Drewno oddzielamy od betonu taką izolacją. To jest taka dosyć gruba folia, tak jakby troszkę gumowana. Oddzielamy dlatego, że beton wciąga wilgoć z ziemi i z podlewania czy deszczu jak gąbka. Narażałby na stałą wilgoć te drewniane elementy, te drewniane belki. I tak, w pierwszym etapie te wszystkie belki zostały dokładnie zwymiarowane i później zostały na spodniej części belek wyżłobione takie rowki. Dlatego, że jak mi mówią fachowcy, drewniane parapety mają takie rowki, żeby w razie ich mycia na przykład woda nie ściekała pod spód i nie moczyła całego drewnianego elementu. Tak więc zostały wyżłobione te rowki. Następnie te wszystkie elementy zostały ułożone tak, jak leżeć powinny i wywiercone otwory, dzięki którym będą połączone te drewniane belki z tymi betonowymi elementami. I kiedy Ja te belki pomalowałam bejcą z woskiem z trzech stron. I kiedy tutaj jeden z panów będzie bejcował tą ostatnią stronę, gdzie były te żłobione rowki, drugi do tych wywierconych otworów w betonie, w tych krawężnikach, będzie wbijał takie metalowe elementy z gwintem wewnątrz, które będą służyły do połączenia właśnie taką śrubą. Zobaczycie, jak ta śruba wygląda. Będą służyły do połączenia takim śmiesznym młotkiem. Wbija takie coś z gwintem wewnątrz i to będzie służyło do połączenia tego drewnianego fundamenciku z tym betonowym. Tutaj być może widzicie, próbowałam zrobić Wam zdjęcie, jest gwint. I kiedy te belki zostały położone, jest taka wielka śruba. Ona ma około 50 cm długości, to się kupuje chyba na sztuki, z gwintem. Kładzie się podkładkę, tą śrubę, nakrętki dwie, jedna do przykręcenia, druga kontrująca, zapamiętałam nazwę, dzięki której wkręca się tą śrubę w te otwory i tak to później wygląda. Ucina się tą śrubę, tą śrubę stosuje się do następnego otworu i tak aż do skutku. Na tych długich elementach, przypomnę, szklarnia 3x4, na tych długich elementach jest 4 takie skręcenia, na tych krótkich 2. I po skręceniu tego wszystkiego, to trwało około prawie 4 godziny. Po skręceniu tego wszystkiego, następnego dnia, żeby już nie wieczorem, pamiętajcie, wieczorem nic nie róbcie, bo może być wilgoć. Następnego dnia, kiedy słoneczko osuszyło całość, jeszcze raz pomalowałam wszystkie drewniane elementy tą bejcą z woskiem. Pojemność puszki z bejcą to jest około 900 ml. Poszło mi na całość, na dwukrotne pomalowanie 3 takie puszki. W sumie to nie jest droga rzecz, zależy w jakim sklepie to kupicie, w jakim, no, <clears throat> bo są różne ceny. I tak to wygląda dziś, czyli w niedzielę.
Fundamencik gotowy na montaż szklarenki. Teraz czekamy na szklarenkę, tak jak mówię. No, jest jak jest. Jaki będzie wystrój, że tak powiem, wewnątrz, jeszcze nie wiem. Myślę, że nie będę stosowała podwyższonych grządek. Grządek. Co najwyżej jeszcze zobaczę. Na pewno będzie tu trzy takie segmenty, ale jak to będzie wyglądało, to jeszcze nie wiem. Subskrybujcie kanał, to zobaczycie, co wymyśliłam. Także, moi drodzy, życzę Wam spełnienia marzeń dotyczących Waszego hobby. Życzę Wam dużo cierpliwości, dużo zdrówka, dużo uśmiechu i do następnego.